Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, a to jest oczywiście Construction-Simulator 2015. I moi drodzy, dzisiaj jestem tutaj, zaraz tam zobaczycie, z kim jestem. O, tam Husiek siedzi. Jedziemy, gdzie Husiek jedziemy? Właśnie, przywitaj się ładnie dzisiaj.
Ładnie się witam. Yo.
Ładnie się witaj. O, właśnie, bardzo ładnie.
<clears throat> A słuchajcie, jedziemy dzisiaj do pana brygadzisty, ponieważ dostaliśmy takie zamówienie na postawienie reflektorów na stadionie.
No, będziemy światło stawiać na Łazienkowskiej.
Tak. Będziemy światło, więc jedziemy do brygadzisty.
Ja.
Trzeba z nim uzgodnić wszystkie za i przeciw. Przede wszystkim dowiedzieć się, czym mamy przywieźć te reflektory, ponieważ nie wiemy tak naprawdę, czy one są duże, czy one są małe, czy są w partach połączone, czy dopiero będziemy skręcać tam zarówecki, czy jak to będzie działać. Dlatego wszystkiego się, mam nadzieję, dowiemy od brygadzisty. O, Dzingis. Dzingis się pogubił w mieście.
No troszeczkę, no.
<laughs>
Cicho, bo mnie zielona strzałka zniknęła, no. No. Nie mogę węższego samochodu kupić?
No jak węższego? To jest malutki samochodzik.
No bo nie mieszczę się między tym.
To trzeba popieścić.
Aha. Nie, wolę nie.
Jak popieścić, to się wszystko zmieści. <laughs>
<clears throat> Poślinić też.
Ale to było suche.
No, to ja dodam, że trzeba poślinić, nie?
<laughs> To się zwilży, nie? <laughs>
No właśnie, wtedy nie będzie już suche. Ale mamy ładny widok na prawo, tam takie góry są.
No. A na lewo mamy ocean.
My tutaj jedziemy, jedziemy. Wow!
O.
Jedziemy. Zagapiłem się. Bo mnie komar w tej, no, w kabinie lata.
Comar? Cmary?
Komar, no. Komary, no. Komary. Ciebie nie ma komarów? Ojej.
Wiesz co, przed chwilą jednego zabiłem właśnie, ale jako tako na razie spokojnie jest.
Wariat nie to. A rajda nie włączyłeś, czy coś?
A właśnie nie, zapomniałem.
Jej! Dobrze, że barierka była, nie?
No. Aby już było po nas. Byśmy polecieli, mielibyśmy łódź. What?
No jak, czego on tak słabo dzisiaj skręca? O co tu chodzi?
Ale to jakieś takie, nie wiem, jakieś takie dziwne lagi jakby?
O. No ja też tak mam.
Jakieś takie, tak inaczej niż zawsze, no.
Nie? Przecinki.
No.
No. Nie, nie ma płynności takiej. Myślałem, że to muszę komputer zrestartować, ale to wychodzi, że to coś chyba, może serwery coś.
No to w sumie ja hostuję, także chyba tam, nie wiem, może u mnie coś.
No to ja nie wiem, ale delikatne Dobra, nieważne tam.
Nie wiem, no ale takie. <laughs> A, jedziemy, nieważne.
Jedziemy ten.
Patrz, patrz, co ja zrobię teraz. Zobacz, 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 patrz na to.
O. Dęba stanął, dęba stanął.
Widziałeś to? Ale widziałeś, że mi zajechał drogę, nie?
No widziałem, wyjechał, ty, ale patrz. O.
Normalnie, no.
What the fuck, co tu się dzieje? Ty tu w miejscu stoisz.
Czekaj, bo tu gdzieś jest stadion. Gdzie tu wjeżdżać?
What the fuck, co tu się dzisiaj dzieje?
Dzisiaj to my mamy w ogóle ciężki dzień, wiecie?
Nie, to dzisiaj to mam jakoś ogólnie pecha chyba.
Ciężki dzień mamy, bo tak, nagrywaliśmy niedawno Minecrafta. Ja wykorzystywałem nowe oprogramowanie do nagrywania, znaczy nowe. OBS Studio. I wszystko by było fajnie, cacy, gdyby mi nie rozpierdzielił ścieżki dźwiękowej, a rozwalił mi ścieżkę dźwiękową definitywnie. To tu się chyba wjeżdżało do tego stadionu, nie?
Tak, tu skręcaj, no.
I tak, teraz chcemy nagrać Constructiona naszego kochanego, bardzo naszą kochaną grę. I wychodzi na to, że są jakieś, no i jakieś przecinki są strasznie.
Tu też jakieś dziwne rzeczy dzieją, nie?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, z jakiego to też powodu tak się dzieje. Gdzie ten brygadzista stoi? O tam chyba, nie?
Tam stoi, tam. No, a pamiętasz robisz?
Rozjechać go też?
O.
O, wow, wow, wow. Dobra. Tutaj stoi, tak? Ten ziutek.
No ten.
No to chodź. Gadasz ty, czy gadam ja?
Obojętne.
Dobra, gadam. Dzingis, słyszałeś już? Pierwsza drużyna KS Lisia Góra nareszcie awansowała. Wiesz, co to dla nas oznacza?
Uhu.
Kolejne zlecenie. Kto by się spodziewał? Trochę im to zajęło. No dobra, co mamy zrobić? Przecież obiekty klubowe są w doskonałym stanie. To prawda, jednak w następnym sezonie niektóre spotkania mają być rozgrywane wieczorem, a to wymaga odpowiedniego oświetlenia. Reflektory czekają już na odbiór w hucie. Doskonale. W takim razie już tam jadę. Okej. Słyszałeś? Lisia Góra. Co ci jest?
Raz, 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 dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Ty.
Co?
Które okrążenie robisz?
No pierwsze.
To czekaj, ja też chcę. Biegniesz po zewnętrznej czy po wewnętrznej?
Po zewnętrznej.
To po wewnętrznej biegnij, mniejsze te są.
Oj tam, oj tam. A, widzę te, zaznaczyło nam te.
No to. Tylko linii nie przekraczaj.
Ale patrz, zaznaczyło nam te.
To.
No, te nam zaznaczyło, no te.
Na miejsce gotowi start. Dobra, ja na skróty biegnę. Husiek.
Co?
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, na boisko chodź.
O, patrzę, to słuchajcie, FIFA 17, proszę państwa, normalnie patrzę jakie demo.
No, nagrywamy właśnie najnowsze, najnowsze.
Biegnę, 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 biegnę i...
Dobra, no, ja się rzucam.
Pof, gol, jej!
Łapię, łapię, obroniłem, tu leciała, zobacz, aż skoczyłem, widziałeś, złapałem ją.
<laughs>
No, teraz ty broń, czekaj, ty broń, teraz ja też chcę strzelić.
No to tak, jedziemy. Ty, wsiadaj do samochodu. No.
Ja też chcę sobie strzelić, co ty myślisz, no?
No.
Okej. Patrzcie, no. Te, Dudek, ty się rzucaj, no. Gotowy? No weź jakąś pozycję.
No, gotowy.
No nie możesz z linii ruszać, nie umiesz jedenastek.
Stoję.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. I sru!
<laughs>
Gol! Dobra, <laughs> jedziemy. Pierdziela jak zwykle.
To nie ta gra. <laughs> To wiesz co, czy czekaj, to...
Ale przycinki są niezłe.
No coś tu jest i tak.
<laughs>
Ale to czekaj, tepaj do siedziby firmy.
No dobra, z maszyną.
Z maszyną.
Siedziba firmy, miasto. Tak. I czy my mamy tam pojechać w ogóle?
Wiesz co, mi się wydaje, że tam dźwigę będziemy potrzebować. I tak mi się wydaje,
Ale jakim dźwigiem?
no nie wiem, weźmy, jedźmy tym, wiesz, tym całym samobieżnym.
Czekaj, bo muszę światła wyłączyć. O tym, dobra.
I pasuje, żebyśmy...
Co bierzemy za maszynę ze sobą?
Wiesz co, wezmę dźwig i weź tą z naczepą niskopodłogową, tą niebieską i pojedziemy na dwa i tak zapakujemy po prostu tam resztę.
No. Dobra.
Bo ja nie wiem po prostu, no pijanowie, czekaj, bo to do huty mamy jechać teraz, nie?
No dobra. Podpora musi być Co?
A gdzie jest huta?
Jaka podpora musi być podniesiona?
Huta. Huta tu.
O czym on do mnie mówi? Czym się podnosi podpory?
No ten. Shift E, a chyba?
Nie, bo ja... No.
Bo to na padzie, nie?
No tak. I... O której on do mnie podporze mówi? Ej, halo.
Naczepie.
No przecież jest podniesiona.
Te nóżki z przodu.
Jedź. A tym. A, to było mnie tak od razu.
Nie no, ja to robię teraz na chłopski rozum, że to powinno po prostu być na takim dźwigiem montowane.
Mi się wydaje, że to będą... No długie to będzie. Ty już pojechałeś?
No, jadę do huty.
No ale ja nie wiem, gdzie ta huta. No i wyjechałeś beze mnie.
No, to czeka na skrzyżowaniu.
Jak wyjeżdżałeś z firmy, to w prawo czy w lewo?
W lewo.
W lewo?
No. Znaczy, sorry, jak wyjedziesz z firmy, to w prawo i w lewo na skrzyżowaniu.
To w prawo. I później na skrzyżowaniu w lewo, tak?
No.
Dobra. No w ogóle nie mogłem driftować tutaj. No jadę i gdzie? Ja cię nie widzę dalej.
Na skrzyżowanie wyjedź, tam koło City Center.
A, widzę cię już. Dobra. <clears throat> Chyba zaryłem. Za długi byłem tu.
A którędy ty jedziesz?
Czekaj, już cię prawie widzę. Czekaj, bo nie wiem, co się stało, ale nie mogę dalej jechać, wiesz?
A, widzę cię.
Co się stało? Do tyłu.
Przyblokowałeś się na tym. Na niebieskim samochodzie chyba.
Dlaczego oni parkują w takich miejscach? No dobra, jedź, już jadę za tobą.
No to jadymy. Cel huta.
Ale kurde, mi się teleportujesz, hopie.
No nie wiem czemu.
Hopie. Nie no, dzisiaj jest źle coś. Ale nagrywamy, to damy radę. Gawarim, jak w którą stronę będziesz jechał, nie? Widziałeś, kurde?
Liwa. I teraz tutaj prawa.
No to widziałem. Już wjeżdżamy? To tu jest huta?
No, to jest huta.
To daleko nie było. O, czekaj, odkryto.
Huta, odkryto.
Oła! Odkryto, no. No i co dalej? Gdzie one to są, TT?
Tu jest coś, ten gościu. <clears throat> Reflektory na stadionie.
No.
Pierwsza część reflektory, ale co, to dwa razy mam ten?
Nie wiem. Mówił, że mamy tylko odebrać przecież, nie?
Czekaj, zobaczę. Tak, 4 razy pierwszą część, dobra, okej. Okay. Tak.
To będzie leżało. Kurde, jakie tu mają te.
Brak wolnej przyczepy na placu załadunkowym. No muszę wypożyczyć przyczepę.
To wypożycz.
<coughs> To chyba nie stąd.
To najwyżej to zostawię, później wrócę, nie?
No, dokładnie.
Gdzie ona jest?
Nie wszystkie elementy mogą zostać załadowane. No. O, ja pierdzielę, dwa razy będziemy musieli chyba jeździć z tym.
Pogięło?
Nie wiem, gdzie ona jest.
Czekaj, na razie zostawię ten.
Tam jest, o, widzisz. O, tu.
Czekaj, bo musiałem podpory.
Aha, tu są. I co, i tylko takie dwa elemenciki i tyle? Oby ich szlak trafił.
No a powiedz mi, jak tam dojechać? Gdzie to jest?
Tu masz tą. Po lewo, po lewo, za dźwigiem.
No jadę, jadę. O czymś takim?
No.
Wiesz co? Brak mi słów.
No, lipa straszna.
No. Coś ty mnie tu oni chcą oszukać. Oszmanują mnie.
Pożyczę jeszcze jedną.
Ale skąd weźmiesz drugie auto?
No nie, no po prostu będzie sobie tam stała, jak to się ten, to się ten, nie?
To nie mogę obrócić kamery. Ej, no. Kamera swobodna.
Czyli teraz na
<clears throat>
plac budowy, czyli tu. Okej. To czeka na ciebie i jadymy.
Zaczepiłem. Jak zbyt wysoka prędkość do doczepienia naczepy.
<laughs> Ja mówię ci, co dzisiaj ten
Dobra. Czekaj, odczepiona czy zaczepiona jest? No dobra.
podporę musisz sobie opuścić.
Tak, właśnie już robię.
<coughs> Nie, jak straszne nam to dzisiaj.
Ale nam dzisiaj idzie wszystko, nie? Dobra, jadę. Prowadź.
Prowadz. W prawo.
Dobra, jestem już za tobą. Jakoś zaczęło trochę płynniej chodzić.
No.
Ale może nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, nie?
No, dokładnie. Otóż, ale sobie, słońce już zaszło.
Zaszło?
No. W ciąży.
Nie, no u mnie jeszcze świeci.
Ale w realu zaszło.
Aha, aha, z czym? Ale z kim? Ciąży i co z tego wyjdzie w związku?
Czarna dziura. <laughs>
Ten słońce nam pójdzie na wychowawczy, co będzie świeciło?
Seksmasterka gołą dupą. <laughs> To nam będzie świeciło.
Tak, bo majtek ona już nie ma, wiecie o tym, nie?
No, może wiedzą, może nie wiedzą.
<clears throat>
Sprzedaję używki. <laughs> Chyba, jaki trzeba mieć? Co trzeba mieć w głowie? Jaki trzeba mieć fetysz?
No przecież ja mówiłem, że tam jest próżnia, no.
Ale może wiesz, może faktycznie zróbmy tak, będziemy, utworzymy te swoje sklepy i tam będziemy też sprzedawać swoje używane gacie. Może ktoś będzie...
Ja skarpetki.
No. No.
Gorzej śmierdzą.
<laughs>
Boże, nie no dobra, weź, bo... Co ci się stało z tym skrzyżowaniem?
Ja wjechałem w znak.
No chłopie, dostałeś dyrelki jakiejś. O, puściło się.
A to te derylki to jest po prostu masakra.
Nie wiem, co to się dzisiaj dzieje, ale coś jest nie tego. Nie ha, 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 halo.
Znaczy mówię, pod górkę wszystko.
Ale to, no nieraz jest lepiej, nieraz gorzej. Ja jestem zły. Przepraszam, bardzo zły, bo ja mam materiał z dwóch grubasów do wyciepania, ale jutro się nagra kolejny.
Akurat.
Jutro też jest dzień, wstaniemy pełni radości, w ogóle zadowolenia i w ogóle wszystkiego innego. I w ogóle będzie cap. Ale żeś mnie zakurzył, chłopie.
Zakurzyłem cię.
No.
Nie no, spoko.
Co ty robisz, ty?
A wiedziesz taki krawężnik i normalnie tutaj.
Ty widzisz jakieś tam miejsca? Gdzie tam jest to miejsce?
Tu.
O, no też jakoś tak. Mogę po stadionie pojeździć?
Tak. Podstaw mi tu gdzieś tą
I se jeździ, tak?
i tepaj do tego, do...
Gdzie to masz wyładować? Bo ja nie widzę.
No tu. No to się zatrzymaj, o, no zatrzymaj się tu.
Tu może być, gdzie stoję teraz? Dobra.
Odbezpiecz mi ładunek, odczep ten i jedź po drugą.
Poczekaj chwilę, na razie muszę ten. Jak po drugą? Ja chciałem sobie teraz pojeździć po bieżni trochę.
Ale jeszcze drugie są ten.
To jest tak.
Dobra, idę ci odbezpiecz ładunek. Ła! Odbezpiecz ładunek. Proszę. Patrzcie, o takie dwie rzeczy, żeśmy przywieźli taką przyczepą, pogięło ich, nie? Dobra, jadę. Mogę się teleportować do huty?
Chyba tak.
Huta, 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 miasto. Dobra. Tak. Jestem, jest druga przyczepa. I co? Kamera swobodna. Kamera swobodna, dziękuję. Czy druga? Stoi, dobra. No to jedziemy.
Okej.
Taki dowcip mi się przypomniał ze słowem stoi. Bardzo stary i trochę sucharowaty, ale chcesz posłuchać, Husiek?
No oczywiście, że tak.
No to było tak, nie? No było sobie 7 krasnoludków. Taka bajka. Kojarzysz tą bajkę z tymi 7 krasnoludkami, czy nie?
No, kojarzę, tak, kojarzę.
Kojarzysz, nie? No i oni mieli tą królewnę Śnieżka, tak?
No.
Śnieżka była? Tylko jaka tam była ta królewna?
No tak, ścieżka, ścieżka.
Śnieżka, to dobrze, to pamiętam dobrze. No i ta królewna Śnieżka tam do nich do domku zawitała, nie? No i pewnego razu królewna Śnieżka poszła się kąpać, nie? No ale że tam były takie wysokie, wysokie drzwi, to oni nie mogli tam w żaden sposób zerknąć, jak ona się kąpie, nie? Ale bardzo ich ciekawość zżerała, nie?
No.
No więc jak to krasnale wpadli na wspaniały pomysł, że staną jeden na drugim i ostatni na górze, który jest, będzie podglądał królewnę Śnieżkę i przekazywał reszcie, co ona tam takiego ciekawego w tejże łazience robi, nie? Zaraz muszę sobie teraz ustalić tylko plac budowy. Stąd. Gdzie jest ten plac budowy w ogóle? Gdzie on jest?
Tam...
Tu? A tu, dobra, znalazłem. No i jak mówili, tak zrobili. Jeden stanął na drugim i przekazuje, nie? No i ogląda ten jeden i patrzy i mówi tak. Podchodzi do lustra, nie? No i to oni tak przekazują sobie. Podchodzi do lustra, podchodzi do lustra, podchodzi do lustra, aż tam do tego siódmego, nie?
No.
Dalej. Rozczesuje włosy, rozczesuje włosy, rozczesuje włosy, rozczesuje włosy, nie?
No.
Dalej. Rozbiera się. I każdy tak przekazuje. Rozbiera się, rozbiera się, rozbiera się, rozbiera się, nie?
Tak, braknie mi.
Ten na samej górze. Co? Ty tam robisz?
Nic, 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 nic.
A ten na samej górze mówi znowu, stoi, a oni, mi też, mi też, mi też.
<laughs>
Dobra, suchar. Totalny suchar, ja wiem.
Stoi.
Ale Królewna Śnieżka była ładna. Rysunkowa. Innej nie znam.
Rysunkowa, tak?
Wyładowałeś już to?
No, jeszcze jedno.
Ty chyba już te ustały się, ustały te nasze te. Ty masz takie zwierzchki dalej?
Zresztą nie, no ja miałem tylko zwyżki tak jak na tobie, nie? Także no.
A, to tak jakbym, co, jakbyś miał za mało internetu do wysyłania dla mnie?
Na przykład. Nie wiem w końcu jak to śmigało, no
Dobra, wziąłem. Ale śmigało, tak?
ale śmigało.
Chciałem przyczepę odczepić. Znak. Przepraszam cię bardzo, znaku, ale to było wąsko. Wybacz. Więcej to się nie powtórzy, chyba że dalej będzie wąsko. Dobra, jestem już na prostej. Na prostej jestem, Husiek. Już jestem na prostej. Na prostej jestem. Prosta. Ostatnia prosta do wygrania. Co mamy jeszcze później, jak to postawisz? Już to wszystko?
Nie, chyba nie. Jeszcze coś tam będzie.
Może zaraz będzie kop. Oj, czekaj, bo tu, przepraszam, hamulce. Jakoś hamulce słabo działają w tym.
Oby
Teraz.
nie. Dobra. To to mamy.
Kop dziurę.
No co ty mówisz? Nie, niemożliwe.
A może ten kafar do ubijania będzie potrzebny teraz, ten młotek taki nasz.
<clears throat>
Cześć, Husiek, jestem już. Gdzie teraz mamy jechać?
Tu, po drugiej stronie.
Ja przez boisko. Tu ci parknąć?
Możesz tutaj, no.
Proszę.
Ach, dziękuję. Odbezpiecz jeszcze ładunek. Okej, odbezpieczony.
Już odbezpieczyłem, no z kim ty myślisz rozmawiasz? Pełna profeska leci, a nie żadna amatorszczyzna.
A co mamy tam dalej?
No. Ja nawet nie widzę, gdzie ty masz to postawić.
No tu, gdzie są te?
Pachołki? Ja nie widzę żadnych pachołków.
Nie widzisz?
Nie. Muszę zobaczyć, gdzie ty to niesiesz. A, widzę! Tu są takie znaki tylko po prostu.
No.
Tu. Tu. Teraz to ja widzę, no. No, i cmyknij go, no. No, to i. Mi też, mi też, mi też. <laughs>
<laughs> Teraz tak.
Nie no, żartuję. Musisz się przestawić, tak?
No.
To ja muszę też podjechać dalej?
To jakbyś mógł, to by było znacznie lepiej.
Dobra, zabezpieczam rurę, żeby mnie nie wypaść po drodze. Jadę. Pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para, pa, pa.
<clears throat>
Tu, tu, tu. Ta, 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 ta. Zobaczcie, jak nam ta praca normalnie szybko idzie teraz.
No dzisiaj tak idzie normalnie, że rewelacja.
To idę trochę potrenować, nie?
Co?
Gol! Bramkę strzeliłem z bańki.
Dzbaniki?
Mhm. Ale żeś tego haka opuścił.
A zresztą masz, postaw sobie teraz ty.
Dlaczego ja?
No bo jeszcze tego nie robiłeś. To wytestuj sobie, zobacz jak ty ten... Jak to bzdryga. A ja zobaczę, co tam mamy dalej.
No właśnie, zobacz, co my mamy dalej.
Później mamy 4 razy drugą część. I trzecią część.
Tak, to my to będziemy ile czasu wozili?
No jeszcze sporo, ale to myślę, że tutaj sobie zakończymy ten odcinek, bo już mamy 25 minut. I resztę skończymy po prostu na następnym, nie?
Mhm. No, całkiem masz rację.
Także ludzie, łapkujcie, subskrybujcie i w ogóle. O, tutaj strzelają rzuty rożne.
I w ogóle, i w szczególe.
Pof. <laughs> O, pięknie, pięknie, pięknie.
No w dół.
To odjedziemy Dżingisowi.
Ten dźwig nie chce współpracować. Wiesz? Zdajesz sobie sprawę, Husiek, że ten dźwig nie chce ze mną współpracować?
Dlaczego?
No bo jak wciskam na padzie w dół, żeby on się pochylał, nie?
No.
Opuszczał się, to on się nie chce opuszczać razem z wysuwaniem. Jakiś durny jest, wiesz? Tak ładnie prawie mi się udało, no.
O, o, o.
O, dobra, i teraz w bok.
O, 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 o.
O, jeszcze troszeczkę.
O, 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 pięknie.
O. No i teraz na dół, nie?
O.
O, jest.
O, i cyk.
Pum. No dobra, i teraz to się robi tak i jest nie tak.
Pięknie.
To się nie robi tak.
O, i widzisz, teraz będziemy mieć kolejne słupki.
O, no widzę i ciągle ten... Czym to się...
Piętyrko wyżej.
To. Dobra, złożony jestem już, nie?
No. To co, dokończymy to pewnie w przyszłym odcinku, nie?
Robiłem? Czym się do... A no tak, dobra, to my tutaj kończymy, nie?
No.
O tu.
Słuchajcie, dzisiejszy też taki odcinek krótszy. W piątunio sobie zrobimy jakiś pewnie dłuższy odcinek.
Klucz się. No.
Żebyście mieli też więcej czasu na obejrzenie i w ogóle może jakieś,
Dokładnie tak.
może jakieś fajne nowe zlecenia siądą i tak dalej, no.
No to panie Dzingis, żegnaj się.
Tak, w imię, dobra. <laughs> <clears throat> Dobra. No więc tak, jak się wam film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie, bo nas to podbudowuje, bo dzisiaj nam idzie krew, jak krew z nosa normalnie, jak z pędzelka, takie w ogóle, wiecie, nie idzie to w ogóle nam dzisiaj. Nie idzie nam dzisiaj, ale łapka w górę jak będzie, to będzie fajnie.
Dzisiaj w ogóle nie szło.
Zapraszamy was również do lajkowania, subskrybowania i pisania komentarzy. Co myślicie dalej tu? I będziemy jeszcze, chcemy powiedzieć, że jeszcze FIFA musimy nagrać.
No właśnie, jeszcze FIFA, ale to dzisiaj rano.
17. To dzisiaj rano, dokładnie. I cóż, i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i do kolejnego razu, czyli do piąteczku. Na razie trzymajcie się. Cześć!
Yo!
Yo!